I tak wyglądają właśnie puste ulice Juan Dolio. Co prawda jest środek dnia i tutaj zwykle życie trochę zamiera w tych najgorętszych godzinach. Cześć, ja nazywam się Alicja i witam Was na moim kanale poświęconym podróżom. Jesteśmy dzisiaj w Juan Dolio i też chciałam Wam trochę pokazać to miejsce, jak ono wygląda, czego możemy się spodziewać, jeżeli tu przyjedziemy. Jest to zupełnie inne miejsce niż Punta Cana, zdecydowanie mniej turystyczne, mimo że w założeniach początkowych miało być takim centrum turystycznym dla osób z Santo Domingo. Stało się trochę, mam wrażenie, inaczej, ponieważ jest dosyć pusto, ale o tym możecie dowiedzieć się właśnie w tym odcinku. Zapraszam do oglądania. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału i do zaglądania tutaj w każdą środę, ponieważ w środę regularnie pojawiają się filmiki, także jeżeli chcecie wiedzieć, co u mnie słychać, to sprawdzajcie i na pewno co środę znajdziecie nowy film z nowego miejsca. Dotarliśmy właśnie do Juan Dolio i podróż była bardzo w porządku, tylko dwa razy się przesiadaliśmy. Na koniec udało się wziąć Ubera, który za 5 zł nas <laughs> podwiózł pod sam próg i zostajemy tym razem w hotelu, który jest takim małym apartamentem w zasadzie. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko tutaj wygląda. Troszeczkę widać, że sprzęt jest starszy, ale jest przytulnie i mamy własną kuchnię, mamy stół, także jestem zadowolona z tego, jak to wygląda. Płacimy tutaj też nie tak źle, bo chyba 65 zł, jeżeli się nie mylę, za noc, więc jest nawet jeszcze taniej niż w poprzednim miejscu, gdzie byliśmy. I Juan Dolio jest znane z tego, że bogaci ludzie z Santo Domingo właśnie tutaj mają swoje domy takie wakacyjne i też jest to popularne miejsce dla ludzi z Dominikany na wakacje. Punta Cana bardziej dla właśnie przyjezdnych osób z zagranicy, a właśnie Juan Dolio bardziej dla Dominikańczyków. Także pod tym względem jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać. Już słyszeliśmy na recepcji, że jest bardzo małą mieściną, jest tylko tak naprawdę jedna ulica główna i naokoło tej ulicy znajdują się jakieś właśnie bary, restauracje. Będziemy zaraz szli to wszystko sprawdzać, jak to wygląda, ale pokażę Wam teraz szybciutko jeszcze nasz apartament.
No więc słuchajcie, tak to wygląda. Tutaj mamy aneks kuchenny. Cieszę się, bo jest normalna wreszcie płyta gazowa, a nie taka, wiecie, tylko z takim malutkim palniczkiem. Na tym to faktycznie można coś ugotować. Jest lodówka. No nie są to jakieś, prawda, nowe sprzęty, widać po nich. Troszeczkę, że nadgryzione zębem czasu. Te ratanowe meble zauważyłam, że są bardzo tutaj popularne, malowane na różne kolory. Tutaj <laughs> mamy wystrój zielony. Także tak to wygląda. Mamy balkon. Widok może nie jest jakiś najpiękniejszy. Liczyłam, szczerze mówiąc, na jakiś bardziej tam kolejny apartament, gdzie będzie właśnie widok na wodę, ale no troszeczkę widać, ale nie aż tak bardzo. No i widzicie, no tutaj jest dużo śmieci niestety. Jak się tak patrzy po okolicy, tam widać jakieś apartamenty. To jest właśnie ta jedna, jedyna droga, która wiedzie przez miasto. Tam na dole znajduje się basen, też te krzyki to właśnie ludzie, <laughs> którzy przyjechali z Dominikany na wakacje. Klimatyzacja jest bardzo stara niestety, ale no mam nadzieję, że będzie działać i nie spadnie mi na głowę, bo tak trochę niepokoi mnie to wybrzuszenie na środku. Jest oczywiście wiatrak, to już standardowo we wszystkich tych miejscach w zasadzie wiatraki się znajdują i mamy też telewizor. Nie wiem, co to jest, chyba telewizja kablowa, my i tak nigdy nie korzystamy, nigdy nie oglądamy, ale dla chcących jest taka możliwość, więc tak wygląda nasz apartament. Patrzcie w ogóle, jak jest pusto. Bardzo mało ludzi. Troszeczkę mi to przypomina kabaretę, chociaż tam było, mam wrażenie, więcej ludzi mimo wszystko. Tu jest jednak bardzo, bardzo pusto. Może też takie godziny. Idziemy właśnie szukać marketu, ale patrzcie, jaki opuszczony hotel. Mega duże to było w ogóle. Nie wiem, co tu się stało, że już nie ma. No, a tu jest nasz markecik, do którego właśnie się wybieramy. I słuchajcie, dzisiaj sprawdzamy inne wejście na plażę. Po prawej stronie od naszego hotelu jest taka ładna plaża i tam też znajdują się różne resorty, takie bardziej ekskluzywne. Natomiast po lewej stronie są klify i słyszeliśmy też żyrafa, więc idziemy sprawdzić i zobaczyć, jak tam wygląda ta plaża i czy faktycznie jest w ogóle plaża, czy tylko klify. Widoki jak na razie są Takie ładne, chociaż jest dosyć brudno, dużo śmieci tutaj leży. I widzę, że to jest ogromny problem, że praktycznie na każdym kroku są całe hałdy śmieci i nikt jakby tego nie sprząta. Co to jest za zwierzę? To jest krzyżówka chyba konia z osłem. Nie wiem, czy to się nazywa muł. Ten ogon mnie zdziwił właśnie, bo normalnie konie mają przecież taką kitkę. A to jest taki mały osiołkowy ogonek. I też ta głowa jest trochę inna. Idziemy dalej właśnie na plażę. Odkrywamy nowe wejście i słyszeliśmy, że po prawej stronie jakby naszego mieszkania, pensjonatu jest taka ładniejsza plaża i właśnie tam znajdują się resorty i hotele, natomiast po lewej stronie jest rafa i klify. I dzisiaj idziemy sprawdzić tą drugą stronę. I tak faktycznie tutaj już nie ma plaży, jest tylko klif. No i te śmieci wszechobecne, o których mówiłam. Dzisiaj śmigamy do Santo Domingo. Jesteśmy właśnie w busiku. Zobaczymy, jak Tam drugi raz w stolicy. Jesteśmy w chińskiej dzielnicy. Dużo akcentów, przyjemnie i jest czyściej niż w innej części miasta. I też tak trochę się czuję pewniej. Nie mam wrażenia, że mnie zaraz ktoś okradnie. Więc tu się odważyłam wyciągnąć aparat. Nie wiem, czy to widać, ale tutaj są papugi zielone. Jesteśmy właśnie przy Parku Niepodległości, gdzie Republika Dominikańska ogłosiła swoją niepodległość od Haiti. A teraz jesteśmy przy ruinach jakby pierwszych budowli w Nowym Świecie. No i tak jak widzicie, no niewiele tutaj zostało. Są papugi i zaraz będziemy przemieszczali się dalej. I wchodzimy właśnie na ulicę Calle Hostos, która była częstym tłem dla filmów.
<laughs> You know.
Carlos mówi, że pewnie przez 2 sekundy była ta ulica tylko w filmie. Ja nie wiem. Musiałabym obejrzeć i wyszukiwać momentu teraz. I to jest Casa del Cordon. Tu mam informację, że to jest jeden z pierwszych domów zbudowanych w Santo Domingo. I znajdujemy się na Plaza España. Tam ćwiczą członkowie policji, szkoły policyjnej. Tutaj znajdują się te budynki wszystkie. To są pierwsze tawerny, które były otwarte tutaj właśnie w Nowym Świecie.
No i oczywiście pamiątki. Sprzedaż kwitnie. I jest też gubernator La Isla Española, czyli całej tej tutaj wyspy pomnik. I tutaj dom jezuitów też. Bardzo stare budynki. Tutaj stara część. Patrzcie na ten budynek. Jesteśmy właśnie przy obelisku. I ta cała część nazywa się Malecon i chodzi o to, że chroni miasto przed zniszczeniem z powodu morza, oceanu w zasadzie. I już wiem chyba, jakie słowo jest odpowiednie dla tego całego deptaku. To jest coś na styl falochronu. Patrzcie, to jest dom partii politycznej, miejsce spotkań. Lubią kolor, nie ma co. My teraz na Calle El Conde i to jest też jedna z najstarszych tutaj ulic na Dominikanie. I co chwilę nam oferują panowie przewodnicy swoje usługi, no ale nie skorzystamy tym razem przynajmniej. Ładnie i zielono i zacienione przyjemnie. Dzisiaj jesteśmy w Bayahibe. Trochę nam zajęło, żeby tutaj dotrzeć, bo prawie 3 godziny z Juan Dolio. Mieliśmy jakieś pecha, jeśli chodzi o te autobusiki, które właśnie nas wożą, ale już jesteśmy. I tu jest jedna z najpiękniejszych plaż w regionie, także idziemy też ją zobaczyć. No i pochodzimy sobie troszeczkę po miasteczku. Już nie pokazywałam wam tego autobusu, no bo wiadomo, zawsze on wygląda tak samo i nic tam w sumie nie ma, że tak powiem, specjalnego. Więc pokażę wam miasteczko. I wchodzimy do wioski rybackiej. Tutaj kilka jachtów. Malutki kawałeczek plaży. No i kawałek tutaj miasteczka. Miasteczko jest bardzo małe. Dosłownie parę domów, 2-3 ulice. Idziemy sobie brzeżem, idziemy do Playa La Laguna.
Trochę mi to przypomina Turcję. Tutaj. I co ja wam chcę pokazać, nie wiem, czy to widać dobrze, ja nie chcę się do tego zbliżać bardziej. Ale patrzcie, jaki to jest pająk.
Go closer.
Jest większy niż moja ręka. Na Dominikanie wykorzystuje się stare autobusy szkolne ze Stanów. One są tutaj przywożone i wykorzystywane jako zwykłe autobusy miejskie. Dlatego dosyć sporo ich tutaj można spotkać. Powiem wam, że chyba najlepsze, najbardziej pozytywne miejsce, w jakim byliśmy, więc jak zastanawiacie się, czy właśnie zostać dłużej w Bayahibe, to ja bardzo polecam. Nie ma tych wszystkich naganiaczy, którzy są w Punta Cana, super fajny, wakacyjny klimat, jest dużo ludzi lokalnych, którzy po prostu spędzają fajnie sobie czas wolny, także naprawdę jest super. Tak więc Bayahibe dla mnie najfajniejszą miejscówką chyba ze wszystkich na Dominikanie. Punta Cana troszkę mnie odstraszyła tą swoją komercją i właśnie tymi ludźmi ciągle naganiaczami sprzedającymi albo wycieczki, albo koraliki, albo cygara. Ciągle jakby to się działo i nie sposób było się od tego uwolnić i za każdym razem trzeba było im tłumaczyć po 10 razy, że nie, nie chcę tego kupić. Natomiast tutaj nie ma tych wszystkich ludzi. Są właśnie bardziej ludzie z Dominikany, właśnie lokalni. No i też im chyba taki tu się nie wciska i nie sprzedaje się tak dużo, więc też jakby ci naganiacze nie mają po co tutaj być. Klimat jest bardzo fajny, jest dużo ludzi, szczególnie w weekend. Jest pełno ludzi, którzy sobie po prostu chillują na plaży, piją jakieś piwko. No i w ogóle fajnie to wygląda. Jeżeli chodzi o plażę i wodę, to woda jest chyba najbardziej przejrzysta z wszystkich miejsc, jakie widziałam. Plaża też jest bardzo przyjemna, bardzo ładna i miasteczko jest bardzo fajne, słodkie. Cenowo nie jest wcale drożej niż w Juan Dolio, tam gdzie my zostajemy, więc wydaje mi się, że jakbym miała polecić takie miejsce na dłuższy pobyt, to myślę, że zdecydowanie to Bayahibe dla mnie wygrywa lokalizacją, plażą i też miasteczkiem, cenami. Jest gdzie zjeść. Fajnie to wygląda, więc polecam. Wydaje mi się, że taka najlepsza miejscówka. No a my już zbieramy się i uciekamy na nasz autobus, dlatego że niestety w weekendy tylko i wyłącznie autobusy i w ogóle wszystko jest otwarte do 5. W ciągu tygodnia trochę dłużej, bo do 7.
Więc musimy złapać nasz autobus. Można się przemieszczać w weekendy do 7 wieczorem, natomiast w tygodniu do 10, więc no dzisiaj wybraliśmy się w weekend, więc już musimy po prostu wracać, żeby zdążyć na nasz autobus. Dziękuję bardzo za Waszą uwagę. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Nie zapomnijcie o kciuku w górę oraz o subskrypcji kanału. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w następnym odcinku w następną środę.